Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a ten odcinek zaczniemy sobie właściwie od budowania, ponieważ stwierdziłam, że tamten domek mi tak no nie za bardzo pasi, jeszcze on był gotowy na wyspie, a ja bym jednak chciała mieć coś swojego. Ale żeby nie było, że cheatuję, to zbudowałam domek tylko i wyłącznie z tych pieniędzy, które miałam dostępne i które otrzymałam ze, że tak powiem, zburzenia całej posiadłości. Stwierdziłam, że to będzie mały domek, ponieważ ja jakoś ostatnio lubuję się w tych takich mniejszych domkach, ale żeby on był... Znaczy w sumie jakby na to i patrzeć po wielkości teraz tego domu, on nie jest tak taki mały, bo oczywiście są mniejsze, ale chciałam, żeby on był zachowany taki, wiecie, w stylu właśnie takim wyspiarskim ogólnie, czyli oczywiście drewno, oczywiście panele, drewniana podłoga i tak dalej. No i oczywiście wraz z kolejną, że tak powiem, z rozwijaniem kariery naszej simki i zarabianiem pieniędzy, no to oczywiście chciałabym rozbudować ten domek, bo na razie on jest no ubogi, no jest ubogi po prostu, także nie będziemy się tutaj, wiecie, jakieś luksusy bawić, bo po prostu zwyczajnie nas na to nie stać. Także tutaj zrobiłam taki korytarz z salonem i otwartą kuchnią, przy czym jakaś sypialnia, oczywiście z podwójnym łóżkiem, ponieważ nasza syrenka niedługo nie będzie sama mieszkała w tym domu, więc żeby było miejsca dla dwóch osób przynajmniej. Ja tutaj w międzyczasie, że tak powiem, pokładałam te meble tak, jak one są na kratkach, ponieważ jak się okazało, jeżeli włączę cheat ten do swobodnego układania mebli, to znikają mi pieniądze i nawet mogę, wiecie, budować bez ograniczeń, a to nie o to chodzi. Jednak bym chciała zbudować, że tak powiem, domek według tego budżetu, który posiadam. No dobra, tutaj mamy taras zrobiony, mamy teraz tutaj jakiś właśnie salon, taki powiedzmy otwarta kuchnia bardziej niż salon ogólnie, ale żeby było miejsce, żeby sobie przynajmniej siąść, obejrzeć telewizję. Tutaj właśnie zrobimy taki fajny, przestrzenny, że tak powiem, taras. Tutaj dodam oczywiście więcej okien, żeby było jak najwięcej światła, żeby wpadało nam do tego mieszkania i było ciekawie. No i tutaj, że tak powiem sobie, <laughs> wkładam oczywiście meble. Tutaj za niedługo będę te światła zmniejszać, ponieważ są troszeczkę za duże. Oczywiście meble musiałam kupić najtańsze, żeby mi to wszystko właśnie w budżecie się działo. Ale na razie jest taki ubogi ten domek, ale myślę, że wraz z rozwojem go będziemy powoli ulepszać. Możliwe, że jakieś drugie piętro się doda, jakiś, wiecie, jakąś plażę się zrobi, żeby było też fajnie i ciekawie, także zobaczymy. No dobra, no to co? To mamy nowy dom dla naszej Amandy. <clears throat> Myślę, że się Wam podoba. Jak coś, to dajcie znać. O, widzę, że nasza Amandzie się sikać chce. Ale wracając, dobra, to będzie taki, wiecie, że tak powiem, wstęp, bo teraz trzeba będzie sobie zarobić, żeby, wiecie, powypełniać te pustki. A do tego, no to musimy tutaj ogarniać naszą pracę. Dobra, kolejnym celem jest też ogarnięcie naszego życia towarzyskiego z Makoa i rozbicie mu małżeństwa. <laughs> Wiem, jestem wredna, ale sobie upatrzyłam na cel tego szpana. Jest w ogóle ekologiem. To dobrze. To się z nami powinien bardzo dogadać w takim wypadku. No ale dobra. No to co? No to idziemy spać.
Aha!
Testujemy.
Shupaza!
<gasps> Co?
Boys!
O, teraz może. Aha, super. Zmieniłam jej podłogę i od razu można wejść do środka. Dobra, to zrozumie, to ja nie wiem. To śpi. No dobra, no to co? No to mamy godzinę 7. Czy my idziemy dzisiaj do pracy? To jest pytanie. Tak, idziemy dzisiaj do pracy, ale dopiero na 17. Więc mogę w sumie zaprosić naszego tutaj pana. Gdzie on jest? Tu. Tu. Ja wiem, że ty chcesz iść pływać, ale to nie jest czas na pływanie. To jest czas na romanse.
Oh, Bakira. Yeah, Wapana. Varpasa Essenoi. Shrofa.
W ogóle strasznie fajnie to wygląda, jak ona jest, wiecie, że tak powiem, naga i są te jakby odbicia od łusek.
Bahushu Foibi? Mmm.
Spoko to wygląda. Co? Czemu nie swoja? Dla niej lodówki. No sorry, no na inną mnie stać na razie nie jest. O Jezus Maria, no mistrzynią kuchni to ty nie będziesz chyba.
Uh-huh.
Rouse to Wadso.
Ah.
Embrace?
No ale dobra.
<sighs>
Oh.
Mogłabyś z łaski swojej przestać
Oh.
Okivda.
gadać podczas gotowania?
Oh, Zuri.
To się zawsze źle kończy.
<sighs> Bisara.
No tosty z jajkiem, kurde, jak trudne mogą być tosty z jajkiem?
Ooh.
Nie powinny być trudne.
Oh.
Dobra, właśnie nam udało.
Nerble Wanji.
Chodź, bo ty nie widzisz, że ja podałam tutaj tosty. Dobra. On został na zewnątrz. No ale okej. Aha, bo on telewizję ogląda.
Oh.
Ech. No dobra, to chodźmy do niego.
Jezus Maria, Amanda, ale nie możesz tak robić przy ludziach.
Oh.
Dziewczyno. Dobra, poznajmy go, bo to, wiecie, wypadałoby.
Phew. Ina Grease. Koi.
Czemu jesteś nieswoja? Nie bądź nieswoja. Spoko, zarobisz na lepszą lodówkę, to ja ci kupię nową lodówkę.
Chobaba Exenoi.
Oh.
Więc spokojnie.
Ishliquis.
Aktywny jest. No dobra, no to dobrze. Narzekaj na potrawę. No nie będę narzekać na własną potrawę, no bez przesady.
Shinoi. Mm.
Uh-uh.
Ojej, nie jest zainteresowany.
Ugh.
No kurde, to będzie trudniejsze niż myślałam, no.
Polonide, Yanisej, Lankas.
<laughs> Oh,
Że się uda. Dobra, jest
Ah.
Kipuvna?
szczęśliwy, no to okej.
Granau Sherpa?
Gibbs.
Sishibo!
Ah.
Esinoi Hargreep?
Oh, Sapoma.
Samabe!
Bo wiecie, to jest takie, trzeba uważać, nie?
Lume Bepto? Oh, Shimuquarb. Blunifronge.
Dobra, ale weźmy
Marble Bean.
Flars.
coś dzisiaj romantycznego.
Mana Fresh. Likla Shippe. Ah, Souffle.
Wymigaj się zręcznie.
Grobulhina. Zarps. <laughs> Quanky.
No.
Oh, <laughs> Mobsy.
Okej.
Boombraza? Huh?
Exene. <laughs>
<laughs> Yibs.
Dobra, wymieńmy się numerami. A gdzie ty idziesz? Ej!
Huh.
Ej, gdzie ty idziesz? Czemu ty gdzieś idziesz? Czego on idzie? Może idzie do pracy? Albo też jest tym, nurkiem może.
Mumba Yaligdoba.
Oh, Moosh Bepso.
Wydaje mi się, że on chyba też pracuje jako ten, jako nurek.
Yibs, yibs. Funcilia Draz.
Ale dobra, dzisiaj nie idziesz do pracy, bo ja tak mówię.
<laughs> Pomeray. Lenarga Mibi. Shui Bao. Hmm.
Czemu nie jesteś zadowolony?
Oh, oh.
On nie był zadowolony.
Flarbin.
Nuh-uh.
Nie.
Ooh, Clone.
No. <sighs> Bungoda.
Dobra, to może narzekajmy na upał. A dobra, idzie. Jednak do pracy poszedł.
<laughs> Soul.
A dobra, no to trudno, no. Dobra, chodźmy popływać, bo to naprawdę... Już nie będzie zaskoczony, jak zobaczy.
Zisamba.
Mm-hmm.
Ha
Hejer Dubé. <laughs>
Ale trzeba przyznać, że te Co?
Chorby Pumbaa. Wanu.
Co?
Bah. Sigluna Vul.
Czemu nie? Aha, bo jest wredny.
With Anje Yitka. Freeba Naya Flu.
Dobra. Dobra, spróbujmy dzisiaj
Haha, Creso.
Nuloy Sawata.
ten. Wezwijmy morskiego potwora, bo nie jest wredny, to ten.
Risalek
<laughs> Zippo Uba.
<gasps> Pewnie, że chce wyjść. Pewnie. O Jezu, zaprosił mnie gdzieś. Czyli tylko udaje takiego niedostępnego. On sobie już poszedł? Czy on mnie zostawił?
Hey, you.
A nie, jest. Dobra.
All right. Hey, looks like Beba.
Jest grupowy, dajesz.
Untrip Nipso. Boy.
Dajesz.
Fleba.
Web. Ah, Zume.
No, powiem, że to nawet ładnie synchronizowane jest.
Zuna Yibs. Oh.
Unga.
Kurde, wyjdziemy z tego friendzona, wyjdziemy z niego, ja wam to mówię.
Ara.
Haven.
Quamse Ushakapur.
A może wręczymy mu prezent na dowód naszej, wiecie, miłości do niego.
Norwo Grob. <laughs> Bofi.
Bonnie Grubby.
Nayava.
Ah, Prezu.
<laughs> Fayab?
No, dla ciebie, dla ciebie.
Oh, Fadish. Mm-hmm.
Przecież ci się spodoba.
Oh.
Corbett.
Hejer Dubé.
Dobra, chyba mu się spodobał.
<laughs> Oh, Fabu Yikla.
Uuu, jesteśmy flirciarski.
Global.
O, kwiatuszka
Yibs.
Oh.
dostałam od niego.
Oh. Yibs.
O, jak miło.
<laughs>
Jego żona powinna złożyć jakiś ten pozew. Nie wiem, czy wyznać ten, czy nie, czy coś. A mogę tu wejść. No dobra, nie ma to jak w kiblu na imprezach.
Kluba Gloom.
Rouge.
Kto nie flirtował w kiblu na imprezach, to niech pierwszy rzuci kamień.
Freaky Yibs, freaky Yibs. <laughs> Uh-huh.
Dobra. Dobra, spróbujmy poflirtować.
<laughs> Shibi.
Możemy? Uda się?
Chabina.
Się uda.
Sipane Frost.
Tumba Krimbao.
Sinoshe.
<laughs> Flurbase?
Szkoda, że w kiblu to robimy, no ale...
Una turb.
Widocznie, wiecie, jak w prawdziwym życiu, nie?
Sipe. Yo suevo you norg? <laughs>
Podobno.
<laughs> Oh.
Oh.
Uhu, chyba jednak, dobra.
Wixa.
Wziął haczyk.
Yibs, yibs. Funcilia Draz.
Wziął haczyk. Dobra, poślimy mu pocałunek.
<laughs> Clafete Brenatu. Yumba hey, Yumbala.
Mogłabym zaprosić go na noc.
Meh, Azib.
Szepcz uwodzicielsko.
Ooh.
Może się uda go zaprosić na noc, to dokończymy u mnie w domu.
Ooh. Umura.
Chyba. Oj nie?
Bon and Grabi?
Chyba wpadnie.
Ah, Brinobla.
<laughs> Oh, Yibs.
Uuu, nocleg u mnie. No dobra, no to chodźmy do domu w takim razie.
Reba, Naya Flu.
Zaproś na noc, ale oczywiście gość za mną nie przyszedł. Okłamał mnie. Jesteśmy okłamani. Ale dobra, dzwonimy po niego. Weź żarcie, bo ono jeszcze jest wspaniałe. Są te same tosty z rana, co byłeś u mnie, ale nie przejmuj się.
Ooh.
No i mamy piękny widok na jeziorko. Czyż nie jest cudnie? Dobra, romantyczne. Poślij pocałunek.
Wabarani Bayumi. Cebu Anamop. Axawa. Skiba Glosh. Wabus.
Oh.
Dobra, flirtuj.
Febene Lovo.
Uh-huh.
Oh.
Uuu.
<laughs> Mobsy Grove?
Dobra, nie możemy poprosić, żeby został naszym chłopakiem, bo mi powie, że on niestety jest już zajęty.
Krub Shaby.
Ah.
Mm-hmm.
<laughs>
Mm-hmm. Uh-huh.
Okej.
Oh. <laughs> Vadish.
Dobra.
It's Shu Pachiv.
<laughs> Larkin.
Chyba da radę, nie?
Hamplin Tribna.
Ah, Supta.
Floima Sharnoof.
Mm-hmm.
Dobra, widzę, że on jest tak zawstydzony, że on się będzie ruszał z tego miejsca, nie?
Narble for boy. Sabris Fosha.
O, syrenia kołysanka.
Descos?
Oh.
Gibara, Deful.
Zróbmy czarującą kołysankę.
Silne, Suflowo Gra, Barney.
Ah.
Strasznie lubię, jak śpiewa.
<laughs>
Kalusibafa.
Ulek Zerf.
Ten...
Zombas.
Wierciarski, okej. Czyli możemy go wprawić w romantyczny nastrój dzięki naszymi zdolnościami.
Jalurba Kitsune. Zimze Quohaven.
No to dobra.
Ebony Fleur.
Kurde, strasznie ciężko jest w ogóle flirtować z kimś, kto już jest w związku.
Elzenipsidu. <laughs> Imprevda.
Znaczy dobrze o nim świadczy ogólnie, że tak się wymiguje i w ogóle, nie?
Tobes. Lardo Twe. Washinoi Lonkas.
Ale nie dam mu się wywinąć.
Rabe. Oh, Del Roy.
Jestem w końcu syreną, tak? Czy ja mogę zrobić ten
Arnoof.
Hallelujah.
pierwszy pocałunek?
Drixto. Cornabia.
Czy to jest ten moment?
<laughs> Cheems de Belfin.
Na pierwszy pocałunek, uwaga. Bo jak mi odmówi, to wypada za drzwi naprawdę i kończę to spotkanie.
Turinga. Lavo. Wanna chew?
Oh.
Zorbo.
<gasps> A jednak.
Oh.
A jednak nie mógł się
Lamu.
Oh.
oprzeć.
<laughs>
No. O, patrzcie, zapytano.
Harpene.
Laska, miałaś tylko jedno zadanie. One job to do.
Schwabi Farsk.
Uuu, chyba będzie barabara.
Ah!
Uuu. No to mamy pierwszy, że tak powiem, krok, właściwie duży do zdrady.
Hmm?
Dobra.
Blasho Barovi.
What?
Gdyby to jego żona widziała. Ale wiecie, może jego żona po prostu nie spełnia jego potrzeb, no i po prostu potrzebuje innych doznań, no.
Zaki.
Tego nie wiemy.
<laughs> Oh.
No ale wiecie, że nie będziemy tego, że tak powiem, trzymać wiecznie, ponieważ w pewnym momencie facet musi zdecydować, co chce. No nie może grać na dwa fronty. Tak?
So be full.
Chodź.
Oh, Larsha.
Chodź, bo nie dokończyliśmy. Musimy dokończyć.
Ooh.
Romantyczne. W sumie to czekajcie. W sumie to syrenią kołysankę zrobimy.
Mm-hmm.
Czarującą. Żeby miał dobry nastrój, bo jest znudzony, widzę.
Sombre, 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 shana we borba.
Dobra. Flirtuj. Czy pan ma już odpowiedni nastrój? Nie, dalej znudzony.
Ooh.
Oh.
<laughs>
Dobra, ale jest chętny na flirtowanie, no to jest już dobrze.
Wixak.
Tylko na podryw.
Ebso. Nooch. Uh-huh.
Oh. Washanoi Lonkas. Punareb. <laughs> Buena soup. <laughs> Goinji?
Yep.
Derbatr.
Rizak.
Supta. <laughs>
Oh.
Co?
Ooh.
Co?
Oh.
Co? Został moim chłopakiem? Mając żonę? O, och, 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 tak, zmanipulujemy go.
Oh, Fwinu.
Przekonamy go, żeby rzucił.
Rapna Pagan.
Uh-uh. Uh-huh.
Aha,
Naya
Uh-huh.
jasne, spoko, nie ma problemu, rzucę.
Huh.
Serio?
Rolshpa.
Serio?
Oh, Yibs.
Kwas.
Sue.
Unyab.
No dobra.
<laughs>
I co?
Bahira Imibi.
I to tyle?
Lenard. Sabis. Wanjini. Smiba.
Yibs. Yibs, Yibs. Oh. It's L.
Hmm.
No nieźle.
Oh.
A teraz ja chciałabym
<laughs> Yipsy.
<laughs>
zobaczyć, czy ja mogę mu dać to do zjedzenia?
<laughs> Oh. Seffies. Flemon Shusha.
Albo jak to mogę podzielić?
<laughs> Wayne.
Uh-huh.
Topes. Larvdo Twabe.
Kurde. Jeszcze się spać chcę, bo... Jezus Maria, bierzesz cichy ślub, laska, a ty myślisz o
Nuwa Yipsy.
Oh.
spaniu, no. Ja nie wiem.
Rouge Rex.
Franj Garsha.
Oh, Fuizak.
Vani.
<laughs> Oh.
Arogaba.
Oh.
<sighs>
Oh.
Oh.
Nice. No i tak to się robi, moi drodzy. Tak to się robi. Kurde, a on miał dzieci w ogóle. Matko. Czuję, że rozbiłam małżeństwo i całą rodzinę ogólnie. Kurde. No cóż.
Ooh.
Trochę przypał.
Derby.
Co on to ma za cele? A, rodowód. Kurde. No trochę przypał, moi drodzy, trochę przypał. Ja tutaj nie chcę promować, wiecie, <laughs> takich sytuacji, no ale jestem syreną, no. Ja mam po prostu taką moc. Moc mam. Także się udało, także no, uwiedliśmy go, no.
<laughs> Ja nie mogę.
Oh, ho.
Dobra. Myślę, że tutaj sobie zakończymy. Nie wiem, jak to będzie z tymi Simsami, bo w sumie ja tak gram, bo jestem ciekawa, jak to wygląda i tak dalej. Czy chcielibyście zobaczyć więcej? Jeżeli tak, to piszcie w komentarzu, że macie jakieś propozycje, co im tu teraz odwalić na przykład. Jego to bym jeszcze zamieniła w syrena, zanim skończymy. Panie, bo ja tutaj coś mam. Bo jestem ciekawa, jak wygląda syren w ogóle.
Ugh.
Bo syrenkę mieliśmy okazję zobaczyć, a bym chciała wam jeszcze pokazać syrena. Masz, żryj!
Ugh.
Żryj! Idziesz z syrenem. Rodzinę syren. Okej. Okej, dobra, no to co? To wbijamy do wody, nie? Musimy mu zmienić później wszystkie te ciuchy, bo naprawdę. Uhuhu. Jestem syrenem.
Uh-huh. Uh-huh.
Nice'u. A, tu jest rozwiedziony, a tu jest <laughs> zategowany. No dobra, no to dobra. No to mamy ten, rodzinę syrenów, raczej syren. Co to możemy zrobić z tym? Bo to dół, góra to jest... Aha, że... A, możemy ten zrobić, górę taką. Mhm.
Oh.
No nie, fajnie.
<laughs>
W ogóle faceci w długich włosach fajnie wyglądają.
Hmm.
Tylko musi przejść ten etap, wiecie, jak jest krótkie, te takie półdługie włosy, gdzie facet wygląda okropnie wtedy. Na długie, nie? Ale to jest fajnie, to fajnie wygląda. Jest nawet taka wersja z tyłu. Ale to zrobimy mu te.
Oh.
Fajnie wygląda z tym.
<laughs>
To mi się podoba.
Ooh.
Dobra, to mamy syrena. Tu sobie jeszcze zmienimy mu ten. No i co? No i tak jak mówię, dajcie znać, czy jesteście zainteresowani, czy chcielibyście na przykład zobaczyć, czy dziecko na przykład w ogóle dwóch syren będzie z automatu syrenką. W sumie też jestem ciekawa, czy tak jest, czy nie. Także trzymajcie się i do zobaczenia.
<laughs> Hmm.